Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Tematem naszej dzisiejszej konferencji jest powołanie pana Andrija Melnyka, byłego ambasadora ukraińskiego w Niemczech, na nowego wiceministra spraw zagranicznych Ukrainy. To człowiek, który zasłynął z naszej perspektywy przede wszystkim tym, że usprawiedliwia banderowskich zbrodniarzy. O tym mówił wielokrotnie. Jest to polityk jawnie antypolski. Opowiadał o tym w swoich licznych wywiadach. No i uważamy, że jest to policzek dla państwa polskiego, to co zrobiono. Decyzja jest dla nas całkowicie niezrozumiała, ponieważ wydawało nam się, że ta pomoc, która płynie z Polski, powinna mieć jakiś wpływ na to, jak państwo ukraińskie się zachowuje. Sytuacja pokazuje jednak, że nie obchodzi ich to, jakie my mamy swoją agendę, jak my postrzegamy rzeczywistość. W naszym interesie oczywiście jest pomoc i wspieranie Ukrainy, aby walczyła z Rosją, ale Ukraina też powinna zważać na to, jak w stosunku do nas się zachowuje. Oczekujemy, że rząd polski będzie podchodził pragmatycznie i akcentował to, pokazywał, że nie zgadzamy się. Nie zgadzamy się na to, aby osoba, która głosi takie poglądy, pełniła ważną funkcję w państwie ukraińskim. Ja mam akurat w tym względzie bardzo osobiste doświadczenia, ponieważ ten wywiad, którego udzielił 30 czerwca dla niemieckich mediów, jako pierwszy do polskiej infosfery podałem dalej. Przetłumaczyłem na język polski i napisałem, co on tam powiedział. I według pana Melnyka Ukraińcy w II Rzeczypospolitej byli okrutnie prześladowani i dlatego słusznie w odwecie dokonali tej rzezi. Według niego państwo polskie, Ukraińcy traktowali tak samo jak hitlerowskie Niemcy czy sowiecką Rosję. Według niego Polacy sami dokonywali takich rzezi na Ukraińcach i według niego Bandera był bohaterem. Bohaterem, przy którego grobie składa kwiaty. Także widać, że jest to osoba, która kompletnie nie liczy się z tym, jak my widzimy rzeczywistość, który kompletnie nie liczy się z tym, jak my odczuwamy tą kwestię. Za to, że jako jeden z pierwszych tę informację podałem do polskiej infosfery, zostałem przez niego zablokowany na Twitterze i uznał po prostu, że sprawa jest zamknięta, że już nie trzeba się w ogóle liczyć z tym, że Polacy mają jakiekolwiek zdanie. Ale dzięki zabiegom nie naszej, polskiej strony, tylko strony niemieckiej, został odwołany z funkcji ukraińskiego ambasadora w Niemczech. Wtedy jednak w Niemczech mówiono o tym, że prawdopodobnie zostanie wiceministrem spraw zagranicznych Ukrainy.
Ja na posiedzeniu Komisji Spraw Zagranicznej początkiem lipca pytałem wtedy przedstawicieli PiS-u, ponieważ był ten temat, jak ta sprawa wygląda i co będzie dalej z panem Melnykiem. Wtedy ekspert Komisji Spraw Zagranicznej, pan Malicki, również politycy PiS-u, i to można w stenogramach zobaczyć, powiedzieli, że to jest odosobniony przypadek. Ten pan to jest odosobniony przypadek. On nie ma żadnego poparcia w Kijowie. On na pewno nie będzie ministrem spraw zagranicznych, ponieważ państwo polskie, ponieważ politycy polscy już o to zadbają. I co dzisiaj? I widzimy po raz kolejny brak jakiejkolwiek skuteczności polskiej polityki. Nie potrafią oni, politycy PiS-u, zakomunikować, jakie są nasze oczekiwania. Z jednej strony nieograniczona pomoc, z drugiej strony brak jasnych deklaracji co do naszych oczekiwań. Tak dalej ta sprawa nie może funkcjonować.